Skąd pochodzi nazwa szczur? Po angielsku rat. Po polsku szczur myślę, że jest związany ze słowem szczyry, szczery. I jest to związane z słowem szary, z szary, szczery. Tak jak szczera, szczere pole, szczera ziemia, czyli szara, czyli tak naprawdę w takim niejako bez koloru. Bez koloru też znaczy szczery. Szczery to jest ktoś, kto nie koloruje, nie barwi, nie koloryzuje, czyli nie kłamie, nie dodaje niczego więcej. Jest tak, jak jest. Po angielsku rat jest powiązane z tymi dwoma głoskami ra i t i z takimi rdzeniami jak roto, roto albo ryć, albo ryt, rytuał, czyli coś, co się powtarza, cykl, co się kręci. Roto to coś, co się obraca, to może być otwór, w który wkładano w rota, czyli drzwi, które się obracały. Skąd to właściwie jest? No ponieważ szczur drąży je i drąży te swoje kanały, które są wydrążone i które są koliste, okrągłe, a roto ostatecznie odnosi się do koła.